Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeszcze raz, nigdy pozdrowień za dużo. A to pozdrowienie działa, czy współdziała razem z pozdrowieniem Szczęść Boże. Tu u nas w górach kiedyś, jak się robiło w polu, pamiętamy, to się pozdrawiało. Jeszcze jest franciszkańskie pokój i dobro. Złośliwi odpowiadają ogniem i mieczem. Już nieraz to mówiliśmy też. Chcę się dzisiaj odnieść, moi drodzy, początek nowego roku szkolnego, ale też i różnego rodzaju zamieszań, zawirowań, które odnoszą się do tak zwanej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Bo też w naszych okolicach jest to dość mocne. Grzechynia, ksiądz Natanek, między innymi rycerze, którzy noszą różnego rodzaju płaszcze, sztandary. W wielkim skrócie można by powiedzieć to tak, że to jest wręcz heretyckie. Dlatego, że pamiętamy scenę Jezusa z dialogu z Piłatem i Jezus odpowiada Piłatowi: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się o mnie. Bo bardzo często niestety ta intronizacja jest wykorzystywana czy kojarzona z aspektem politycznym. Ja też kiedyś myślałem, bo pamiętam, jak byłem takim małym chłopcem, po raz pierwszy poszedłem na film z rodzicami o Panu Jezusie, no i Pan Jezus tam mówił po polsku. I jakżeż moje wielkie zdziwienie było, kiedy dowiedziałem się już jako nastolatek, że Jezus mówił po aramejsku. No byłem lekko zdenerwowany, żeby nie powiedzieć wkurzony, że zostałem oszukany. Wypowiedział się na ten temat intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski Episkopat Polski przed już wieloma laty, stosując do nas wszystkich list, i powiedział tak. Jest to iluzoryczna i szkodliwa dla rozumienia Chrystusowego zbawienia.
Bo przecież kiedy wybieramy Jezusa Chrystusa jako swojego Króla, to przyjmujemy przede wszystkim ten akt zbawienia, który dokonał się na krzyżu. Korona cierniowa i jego berłem, można powiedzieć, jest krzyż. Królowanie Jezusa to obdarowanie nowym życiem z perspektywą życia na wieki. Zobaczcie to obdarowanie nowym życiem z perspektywą życia na wieki. W jaki sposób to królowanie Jezusa w naszej codzienności się dokonuje? Za każdym razem, kiedy upadamy, idziemy do konfesjonału i się spowiadamy. Za każdym razem, kiedy jesteśmy na mszy świętej, przyjmujemy Jezusa. Można powiedzieć, wkładamy koronę samego Jezusa do naszego życia i zanosimy też Jezusa Chrystusa do tych, którzy pogubili się w naszym życiu. Nie jakieś akty intronizacji, nie jakieś tylko i wyłącznie deklaracje, ale po prostu nasz sposób życia. Bo znam takie osoby, które są w tym nurcie, nazwijmy to intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski, czyli w jakiś sposób chcą zamknąć Jezusa tylko dla Polski, ale kiedy się z nimi rozmawia, to nie ma z nimi żadnego dialogu. Oskarżają czy mnie, czy nas, wiernych Ojcu Świętemu, za każdym razem o to, że jesteśmy w błędzie, a sami ponoszą czy pokazują wiele błędów także teologicznych, które nie trzymają się, mówiąc brzydko, kupy i to powoduje pewnego rodzaju rozłam także w Kościele. Co powiedział święty JanPawełII? Otwórzcie drzwi Jezusowi szeroko w naszych domach, parafiach, zmienić oblicze naszej ojczyzny, Kościoła, co może. Może to królowanie w naszych rodzinach to będzie na przykład dzisiaj. Może już po tym jesteście, to już jest moje. Wspólne śniadanie, wspólny obiad. Może jak modlijecie razem posiłek, to zróbcie znak krzyża i podziękujcie za posiłek. To jest właśnie to królowanie Jezusa Chrystusa w wymiarze praktycznym w naszej codzienności, w naszym życiu. Jesteś gdzieś w drodze, w restauracji, na stacji benzynowej, jesz jakiś posiłek, zrób znak krzyża. Przejeżdżasz obok krzyża, obok świątyni, komunikacją publiczną, zrób znak krzyża. To jest właśnie to królowanie Jezusa Chrystusa, nie akt polityczny. I papież Leon XIV, przepięknie, zachęcam, żeby go słuchać, powiedział w jednej z katechez ostatnio: jesteśmy wezwani do zjednoczenia z Chrystusem. Gdy Bóg króluje, człowiek zostaje uwolniony od wszelkiego zła, czyli przede wszystkim od grzechu. Również w chwili próby, którą każdy z nas ponosi. Każdy z nas ma różnego rodzaju załamania. Nikt z nas nie jest święty, każdy z nas jest grzesznikiem, każdy z nas ma chwilę słabości, ja też. Nie chodzi tylko o grzech, ale zadaję sobie pytanie, czy to wszystko, co robimy, ma sens. Jezus zaskakuje swoim miłosierdziem, wybawia nas od śmierci.
Aby żyć, potrzebujemy karmić się życiem, karmić się Bogiem. A nasza natura nosi znamię niedostatku, który może być zaspokojony tylko przez Eucharystię. Mamy sami być posileni Nim i zanieść Go głodnym. Zobaczcie, kiedy karmimy się Chrystusem na Eucharystii, kiedy żyjemy w stanie łaski uświęcającej, zanosimy Jezusa tym, którzy są poharatani, pogubieni. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz też powiedział takie kolejne mądre zdanie. On też był grzesznikiem, żeby była jasność. Jeżeli cię Chrystus nie zachwyca, to nie jest to Chrystus. Bo co robi Bóg? Znów ksiądz Piotr. Bóg klęka przed nami, abyśmy mogli Go dotknąć. Zobaczcie, przed królem się klęka. A co robi Bóg? Klęka przed nami. Czyli w jakiś sposób my możemy być królami, w tym znaczeniu, że to właśnie przyjmując Jezusa, królujemy razem z Nim. Życzę Wam wszystkim dobrej, błogosławionej niedzieli i dobrego przeżycia Eucharystii, która za chwilę się zacznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.